Oho, Tonia dzwoni. Dzień dobry wszystkim.
The answer's no.
I can't holler at my boy now? Thought you might want to know, being a high roller and all, they finally put the towing company up for sale.
Mhm.
You know the business. Could make you some good paper. And you could keep J B on as a driver when he gets his head straight.
Shit, I think about it.
Okej. Zbliżamy się do misji dla Lestera, bo musimy trochę nadgonić z fabułą. Okej, tutaj jest. Zatrzymam się na środku drogi, no tak, bo kto mi zabroni, nie?
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at Facade.
Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill. I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the fruit share price. <laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
Fruit, dobra. To sobie zainwestujemy w takim razie. Od razu. Tylko na której to giełdzie by było? Rynki, frut, frut, frut. Bo trochę za... no. Dobra, na tej drugiej. No halo. Frut, dobra. Ym, dwanaście trzydzieści jeden jest. dwanaście trzydzieści jeden, zobaczymy sobie po, po misji, jak to tam będzie. Gdzie ja mam jechać? Y, musimy sobie nadgonić troszkę z fabułą, bo ym, robimy na live'ach ten na, na sto procent tą grę i już nam trochę zaczyna brakować aktywności. Więc musimy podgonić z fabułą trochę, Boże kochany. Y, I żeby mieć co robić na tym, bo tam jeszcze trzeba odblokować jakieś skoki ze spadochronem, tak? Mm, coś jeszcze tam było, trzeba te listy pozbierać, także to jeszcze kawał, kawał czasu będziemy robić te live'y chyba. <laughs> I co? Ale udało nam się na live'ach zrobić w końcu, w końcu tą szkołę latania na maksa. Także ja jestem w ogóle przeszczęśliwa, że to się już skończyło i że to już za mną, bo po prostu doprowadzało mnie to do jakiejś szewskiej pasji. Ja helikopterami nie umiem latać, to jest dla mnie jakieś zło konieczne. I tragedia jedna wielka, naprawdę. Zapraszam na live <laughs> bardzo serdecznie.
Damn, that must be my girl.
Okej.
Hi there, beautiful. You want to party with me?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Dzień dobry.
No browsing. It's buy now or bye-bye, honey.
To ja spadam.
Yeah, yeah, I hear you.
To ja sobie tu stanę, mogę? A mogę sobie wysiąść na przykład i go ze snajperki zestrzelić?
Hey, what up, girl? You wanna get down?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Whatever. You ain't nothing. I'm out of here.
Boże, kochany koleś. <laughs> O nie. Ale jak można tak stać przy drodze w samym... W sensie, no wiadomo po co, nie? Jezu, wstydu nie masz. Dziewczyno, wstydu nie masz. A przyjedzie on, czy nie? Dobra, ktoś tam jedzie. Wcale w ogóle mnie pewnie nie widać z tego wzgórza z tą snajperką, nie? Pewnie w ogóle mnie nie widać. Zero podejrzeń. I co? I to, to jeszcze nie ten, tak? To ona musi wsiąść do tego samochodu. To pewnie będzie ten, bo jest bez dachu. <laughs> Mogę się założyć, że to będzie ten. A ja mam go zabić, tak? O, o, chyba mi nie wyszło. O, o. No strzelaj, Frank. Dobra. Y... <laughs> O, o, chyba mi bardzo nie wyszło. No to nic, to zastrzelimy go w takim razie z samochodu, tylko musimy go najpierw dogonić. Ale mam cela jak baba z wesela, nie? Dobra, Franklin, umiejętność specjalna. I co, i on bardzo szybko będzie uciekał? Dobra, yy...
You know, I don't even feel bad about it.
Dobra, dostał. Yy, to chyba tyle. Yy, no, opuściłam obszar i co? Dzwonimy sobie do Lestera.
You moron!
Ja chcę, chciałam zobaczyć tę akcję teraz.
Hey, man, I wiped that software for you.
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
Super, tylko muszę przełączyć sobie muzyczkę, to po pierwsze, a po drugie muszę... Okej, a po drugie muszę zobaczyć sobie tę akcję. Dobrze, zapisz mi to. Mogę już akcję? Dziękuję. E, pieniądze i usługi. Druga to i to i frut. Aha, i teraz się podniosły, tak? Dobra, no to ja sobie teraz je na szybko kupię. I zobaczymy. Czy nam to jeszcze wzrośnie, czy nie? Boże, te jeszcze spadają. <laughs> Najgorzej. No dobra. Proszę mi stąd wyjść. I co? I teraz gdzie jedziemy? Do Lestera znowu? Czy tutaj? Dobra, to pojedźmy sobie tutaj po prostu. Yy, I zobaczymy, co tam dla nas mają. Lestera sobie może zrobimy po tej misji jeszcze, zobaczymy, jak tam nam czas na to pozwoli, nie?
Mm. I ja w ogóle zapraszam bardzo serdecznie jutro na live'a. Tak, jeszcze się zareklamuję. Poproszę taksówkę.
There's a car right here.
Dziękuję, proszę mnie podwieźć.
Where can I take you? El Burro Heights.
Tak, proszę mnie podwieźć szybciutko. Zapraszam jutro na live'a, bo będą fajne rzeczy się działy. Będziemy Trevorem robić misje poboczne tym razem. Te wszystkie pewnie polowania, te jakieś inne pierdoły, zbieranie tych pamiątek z Vinewood dla tych starych dziwaków. Więc to, ojej, <laughs> no będzie śmiesznie generalnie. No jestem. I co?
Put up your hands and stand where I can see you.
All right, you got me, homie.
Jezus Maria, co jest? O nie, helikopter, najgorzej.
All right. You know how to work that face recognition shit already?
I'll figure it out.
Mm. Najgorzej. Nie chcę, nie chcę. A mogę Franklinem czy coś?
Okay, booting up. You can use the sticks to move the camera. Zoom in and out. It'll pick up pedestrians carrying the twenty twelve S A state license.
Dobrze, a muszę nie... Muszę sterować tym, czy mogę nie sterować, czy coś?
If you target them, the scanner accesses the database and pulls their record. Why don't we see if this thing picks up my man on the ground?
Lokalizacja Franklina jest zaznaczona na... Doleć na miejsce i przeskanuj go. Aha, tu jest Franklin, dobra. No, skanuj się. Publiczne obnażanie się, co?
Public exposure! What's the deal, Franklin?
Man, fuck that. I got a high ass, homie. One time I pick a brother up with T O C.
O Boże, Franklin.
You want me to take it out on the L S P D representative sitting beside me?
To co, on z policją lata?
Man, just get to Howick. Dude we looking for is down that way. I'll follow in the car.
Howick! You heard the man.
No dobrze.
Wherever you want to go.
To Howick. Idzie, lecimy do Howick. Ja bardzo proszę, ja nie chcę sterować tym helikopterem. Ja chcę sobie po prostu pofrunąć i
You arrested my African-American friend for a minor infraction?
nie chcę tego helikoptera widzieć ani słyszeć po prostu.
The L S P D disgusts me. Well, it's not me. I mean, there's some bad apples in the department, but any accusation of a racist culture, uh...
Parę czarnych owiec.
You want to bullshit me? You can bullshit the freeway. We do community outreach. But we have minority quotas.
Etniczne minimum do wyrobienia, o nie.
Yeah, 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 your nightstick's got a minority quota. I should take... Look, please. We come so far in the last two decades. Oh, you're lucky I can't use this thing with one hand and fly with the other.
Okropne. Naprawdę okropne. No dobra, tutaj y, ktoś jest.
Come in, Franklin. We're in position over Howick Avenue. What's the name of the suspect?
The dude's name is Chad Mulligan, all right?
Chad Mulligan, dobra.
Chad Mulligan. Roger that.
Dobra, poza zasięgiem, a można bliżej jakoś szybciej podlecieć, czy coś?
Okej.
We ain't after this one.
Jazda z nadmierną prędkością, to nie.
Two guys on a rooftop going at it.
O mój Boże.
Lady downstairs in a bikini. Let's see if we can connect the dots.
Zaśmiecanie, a ten?
You creep. It's a free country. I know my rights. Not our car owner.
You got him!
She's showing it off. You're a very sick man.
Jezus Maria, okropne. Dobrze, dalej. Gdzie jest jeszcze jeden kolega? A tu jest jeszcze. No ale kolego, weź... Yy... O tutaj, dziękuję.
If she wanted... Come in, Franklin.
Oszustwo podatkowe.
Suspect not in the area.
Hmm.
I repeat, suspect not found in the area.
All right, all right. He might be a couple blocks east of there.
Roger that.
Aha, w tamtą stronę. Łomatko, ile tego jest? No dobra, to po kolei.
Would you look at that couple? Finally, some normal, adjusted, healthy people in this horrible town.
O, jest! Znalazłam.
Come in, Franklin. We've got a positive I D on the suspect. I repeat, we have visual on Chad Mulligan. No vehicle in sight.
Dobra.
All right, look, cool.
To będziemy go śledzić, rozumiem.
We looking for this lockup, dog, all right? Stay on him and look out.
Roger that.
Okej, no dobra. A on może się jakoś szybciej poruszać? Czy on sobie na spacerek wyszedł? Piesio.
Control your dog, asshole! Easy, pal. He's in quite a fragile state emotionally.
No tak, to znaczy, że może na wszystkich szczekać. No to, to prawda. No jest, jest, widzę go, widzę go.
We have lost sight of the suspect.
Jest okej.
Might have to send Pilot Boy down to draw him out.
Tutaj pewnie wyjdzie stąd, nie?
He should come out from behind that building.
Jest, jest. Wszystko jest.
Suspect's on foot.
Okay, I see the chopper. I ain't far away.
No dobra, stąd pewnie wyjdzie, tak? Ze schodków. No nie ma innej drogi za bardzo.
Suspect stopped walking. Appears to be accessing a small garage.
All right, all right, I'ma get the car.
Dobra, no czyli znaleźliśmy samochód, okej.
Hey, motherfucker. Oh, shit! Shit! Oh, fuck!
Mhm. Ale sobie pogadaliście? <laughs> Okej, czyli o tak, w tą stronę, no dobra.
Hey, look, just stay on him, man, and let me know where he is.
No dobra, to w takim razie mamy go mieć na oku.
Suspect sighted going south on Dutch Drive.
Ja go pewnie zgubię, znając życie, więc tak o. Ale zobaczymy.
Suspect going west down alley toward El Rancho.
Ten, co wypadek prawie spowodował.
See him. Car going north on El Rancho. Woo, woo, woo. All units be advised, we have a possible joyrider heading west on Howick in a black Z-type.
Hey, man, you getting other cops on this shit?
Nah, homie. I'd appreciate the authenticity.
Myślałem, że docenisz tą otoczkę. <laughs>
Oh, okay. Well, I fucking don't.
No dobra, a on wjedzie na parking czy coś? No to przecież my go na tym parkingu nie dorwiemy.
Chopper Unit three, we have reports of dangerous driving in your sector.
Uh, well, this is Chopper Unit three. Reports are greatly exaggerated.
Eee...
Over.
Ej, dobra, zgubiłam go, nie?
Hey, where this fucking asshole at?
Car's going north on North Rockford.
O, tam jest, dobra.
All right, I see him.
Nawet nie zauważyłam, kiedy on wyjechał stamtąd.
I see him. I'm moving in. I'ma show him how to drive that thing.
Co ten typ robi?
Suspect back on Del Perro heading west. Frank, you gotta speed this up. He's getting away.
Hey, you my eyes, right?
Ej, on ten samochód zaraz tak zazłomuje, że on się nie będzie do niczego nadawał.
Reckless driver sighted crossing Dorset Drive. Suspect sighted near the Life Invader offices. He's turned off Del Perro, down an alleyway.
Oho, i na parking wjechał, no to już po ptokach.
Hey, where is he, man? Lost sight of suspect near a parking garage. Request ground units to investigate. Hey, buddy, lower our altitude so I can see in.
No dobra, no ale przecież i tak go nie zauważymy przez te, te. A chociaż może faktycznie?
Slow and steady. This camera's giving me a little air sickness. I get violent when I'm queasy.
Yeah, I'm sorry. I'll keep her steady.
All garage exits clear. Suspect is in the building.
No dobra. A no i co my mamy zrobić z tym? W sensie Franklin go sam znajdzie?
I can't see him. Need some help here, flyboy. Where is he?
Uh, you can toggle to thermal vision if you think that would help.
Uuu.
Oh, well, you might have just earned yourself a reprieve. You know, I think I'm developing feelings for you. Okay. I'm seeing things a little more clearly.
No okej, a no i co ja mam teraz zrobić? Mam ich skanować?
Hey, can y'all still see me? I'm in the middle of the garage, man, right here.
Termowizji na Franklina. Dobra, jest. Jest Franklin.
I've got you.
Hey, take a look around. Is there another heat source?
We got a guy standing over by a row of cars.
Middle of the floor.
Well, let's see what the fuck he doing. Hey, that ain't... Damn. You the reason these places stink.
No dobra, a ten na przykład? Tutaj siedzi jakiś.
Stank ass motherfucker.
Man in his car to my right. Who looks like he's on the phone.
M- może być on, no.
Dude could be calling the feds, homie. Nah, what else you got?
Nie, jeszcze nie. No tutaj jest.
Del Perro side of the lot. There's a man by a car.
I'll check him out. It ain't Chad. This guy working on equipment.
Naprawia gablotę. No to gdzie ten może być? Tu już jest koniec parkingu. To pewnie z drugiej strony. Tutaj gość siedzi i nie wychodzi. To pewnie on.
Near side of the garage. On my left. There's a man in a car.
This better be him.
This better be the guy.
No okej, to chyba on.
Hey, that's the motherfucker. Thank you, Trevor Phillips.
<laughs> Dobra.
I know you think this car might be worth something, but it ain't. Whoa, whoa, whoa! It's yours, man. Enjoy! I mean, that car's a bit flashy for my taste.
Jezu, nie to! Tu wsiadaj.
Baby.
Dobra, nie płacz. Kupisz sobie nowy. No dobra, i gdzie ja mam go zawieźć?
Mister Clinton.
Hey, Molly, right? I got that car for y'all.
The Z-type? Mister Weston will be glad you caught us. He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International. I'll tell them to expect you at the gate.
Okej.
All right. Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International.
No i świetnie, dobra, to widzimy się na miejscu. Przyspieszę wam to po prostu.
Stolen.
Ej, co? Dlaczego?
And I spared this motherfucker.
Yy... Dlaczego mnie policja goni? Ja nie chcę. Proszę iść stąd. Ja bym chciała na lotnisko bardzo dotrzeć. I co? Dobra, czekajcie, tam sobie zjadę po prostu. Co prawda nie wiem, gdzie to lotnisko jest w końcu, bo się zgubiłam, ale... Mm, ale mam nadzieję, że tu policji nie będzie. Mogę sobie na przykład tu wjechać? Nie mogę. Szkoda. A to sobie torami pojadę, o. Po torach pewnie nie pojadą. Mam nadzieję, że nie będzie pociąg jechał. O, właśnie. <laughs> Właśnie o tym mówiłam. Ale dobra, dobrze, że mamy jeszcze drugie te, drugie tory. Dobra, o tu się skitram gdzieś, na przykład tak, w ten sposób mogę? Aha, ale tam już policja jedzie i na mnie czeka. Świetnie. To w drugą stronę ja sobie pojadę. No i dwie gwiazdki mamy aż. O, świetnie. Dwa kilometry, serio? No dobra, przynajmniej, przynajmniej jechałam mniej więcej w tą samą stronę, w którą powinnam. Ej, ale nie tu, nie tu, nie tu. Tylko tu.
No dobra, dojechaliśmy sobie na miejsce. Dzień dobry.
Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here. Mister Weston's hangar is up there on the left.
Dobra, dziękuję. Ale teraz się czuję jak taka szycha. Mogę wjechać na lotnisko elegancko. Rozumiem, że tutaj, tak? Dobra.
Oh, there she is. <laughs> You know, if this beauty was a woman, I'd have to break my twenty and under rule.
Man, I just stick to driving, all right?
<laughs> Jezu, co?
Hey, tell me something. You know how many of these things they made?
Uh, shit, like ten?
No, not like ten, man. Exactly ten.
Oh, wow, man. You one of them type of dudes, huh?
Tell you something. How'd you like to drive a car like this one day, man? For real.
Like this or this?
Oh, <laughs> man, right back at me, homie. Really nice. Hey, you know something? You're not like those, uh, snowbird retiree pals.
Kółko emerytów.
You are sharp, man.
Man, I'm just looking for a paycheck for my services.
No, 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 don't worry. It'll come. That'll come. But right now, it is life lesson time, pal. You have got to wake up to what's real in this situation, bro.
A może dałbyś mi kasę?
Take me, right? I am opportunity. I'm security. I'm fast cars, blow jobs. I got the world on a plate. Those two clowns, oh, man, they are the worst kind of disaster that can ever come down. They are a full core meltdown, and you're just standing there soaking up major radiation.
Ale kasę byś dał. <laughs> Czy coś?
You have got to take stock, man. Make that call before it's too late.
Yeah, all right, man. I will.
Before it's too late, man.
Yeah, yeah.
Just take any car and go!
To ja biorę Z-Type'a. Czemu nie? No dobra. Mamy wyjść z lotniska, to teraz sobie pojedziemy chyba do Lestera. Tak mi się wydaje, jaki mamy czas? dwadzieścia osiem minut, kurde. No to nie wiem. Czy mamy czas? No dobra, zróbmy sobie jeszcze dłuższy odcinek, po prostu będzie i tyle. Proszę mi otworzyć, dziękuję. Ukończono. Ani draśnięcia widzę cię, dobra. Gumowe ucho to rozumiem, że mieliśmy je podsłuchiwać, tak? W tym <laughs> helikopterze. No dobra, to w takim razie pojedźmy sobie do Lestera. Tylko ja bym chciała może jakąś taksówkę tutaj złapać, czy coś? Masz u mnie dług numer jeden, bardzo chcę pomocy, dał ciebie, ale wciągnąłem w to Trevora, nie dziękuję, musimy pojechać na jego rancho przy Seniora. Okej, to dla Michaela misja, dobra. To w następnym odcinku to sobie zrobimy. Na razie jedziemy do, do Lestera, zobaczymy, co on tam dla nas ma ciekawego. Aha, ja chciałam sobie jeszcze zobaczyć ten. Chciałam jeszcze sobie zobaczyć te akcje, czy one wzrosły w końcu? Rynki. Nie, moje portfolio. Patrzcie, wzrosły. No dobra, no to czekamy w takim razie, aż jeszcze wzrosną jeszcze bardziej. Może to będzie pierwsza, mm, pierwsza ta akcja, na której zarobimy cokolwiek, bo na razie to tylko tracimy pieniądze. Taki ze mnie mistrz inwestycji. <laughs> Taki ze mnie mistrz inwestycji, że wszystko straciłam. No ale mm, to nie jest porada inwestycyjna <laughs> czy coś, trzeba się zabezpieczyć. Yy, więc tak o. No dobra, widzimy się na miejscu w takim razie. No dobra, dojechaliśmy. Yy, tutaj jest jakaś ta? Aha, tutaj, dobra. No to słucham. W co mam teraz inwestować, panie Lester?
So who the fuck don't you like today?
Guy's called Isaac Penny, ruthless vulture capitalist, about to take a controlling interest in Vapid Motor Company and sell thousands of workers down the river. Penny's uh, one of those tight-fisted billionaires, rides the same bus to and from work every day. I was thinking you could take over the route and...
Drop the asshole off where he needs to go. I got it.
Good. Oh, one thing. If I was you, I wouldn't buy any Vapid stock until the acquisition falls through.
Okej, Vapid, tylko że <clears throat> mam nie inwestować, dopóki go nie yy, zamorduję. Dobrze, rozumiem. Ale serio będę jechała autobusem. Słuchajcie, pojeździmy sobie zgodnie z, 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 z przepisami. W końcu w tej serii, w każdej serii w G T A, każdego człowieka, który nagrywał kiedyś G T A, musiała być, musiał być odcinek zjeżdżenia zgodnie z przepisami. Także teraz jest właśnie na to doskonały czas. Jeszcze się będę zatrzymywała na każdym przystanku, o ja cię kręcę. Świetnie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Dobra, dwieście metrów jeszcze, już bliziutko jesteśmy. Gdzie ty mi tu skręcasz? Mm, tutaj? I oj. No tak. Tak, Dambi, dokładnie tak. Dobra, mam wsiąść do tego autobusu, rozumiem. Boże, serio, będę... Będę jechała autobusem, jak świetnie, dobrze. Yy, zahaczenie, zahaczenie. Ale ty mi, ja mam pierwszeństwo chyba, nie? Idź mi stąd. Aha, bo jest czerwone. Okej. Okay. No to sobie poczekamy. Na czerwonym. Pogadamy, posiedzimy. Dobra, nie no, bez przesady. Potrzebuję już wyjechać. Bo autobus ma opóźnienie, muszę jechać. No dobra, zapraszam, zapraszam.
Hey, sorry I'm late. It's my first day on the job.
Hm.
I hope the traffic isn't too bad. Yesterday it took me three hours to go half a mile.
Pół kilometra zajęło mi trzy godziny. No niestety, niestety, w Los Santos to tak może się zdarzyć, że tak będzie. Dobra, wiem, że mam czerwone, ale mam opóźnienie, muszę jechać. Sorry, proszę pana. Ciekawe tylko, ile tych przystanków będę musiała przejechać, żeby go w końcu znaleźć, tego ziomka, bo... No domyślam się, że będę go musiała zaciukać, a...
Damn, would it kill you people to crack a smile?
<laughs> Aha, czyli to nie tylko w Polsce. No rozumiem. Dobra, jazda, jazda. Gdzie jest ten przystanek? A tutaj, dobra. Już widzę.
Hey, get in, we running late.
Jeszcze? Serio? No dobrze, no to jazda w takim razie. Czerwone jest, trudno. Nie będziemy sobie jeździć zgodnie z przepisami. <laughs> Ja jednak nie mam do tego cierpliwości ani ochoty. Jakoś tak głupio. Ale ten autobus jest wolny, ja cię kręcę. Dobra, y, Franklin, szybciej tutaj, na tym zakręcie. Y, Okej. Ale panie policjancie, idź mi pan stąd. O, to chyba ten, bo w garniturze.
Wow, you're late, late, late.
That'll be one fifty. Mister Penny, ain't it?
Fair hike. Forget about it. Spendthrifts.
Oho, dobra. Ej, wysiadaj, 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 Franklin.
Thank you for riding. Just business shit, you know how it is.
Mm, a mogę sobie na przykład się schować gdzieś? O, tak, na przykład. Zgub gliny. Dobrze, ja zgubię gliny bardzo chętnie, tylko potrzebuję samochodu do tego. Na przykład stąd. Na przykład jakiegoś szybszego. O, może być ten. O, i nawet mogę w niego wsiąść i sobie pojechać, zarąbiście. Tylko proszę mi tutaj przełączyć radio. I ja bym chciała tędy pojechać sobie, o. Do widzenia. A ile mamy gwiazdek? Dwie, o kurde. No dobra, już mnie nie znajdziecie. Możecie sobie tam anulować te gwiazdki. O, jeszcze tu jest policja. Oj, oj, oj.
Yes, we know we like to play a few classics every now and again. F M. It was Crusaders and nineteen seventy-nine Sweet One, and before that, Smokey
No dobra, super.
Green light?
Good to go.
Robinson with the Miracles during his disco phase, possibly his best.
Dobra, i wapit teraz. Ym, świetnie.
Why you wanna see Inside. It's Worldwide F M.
Wapit bym chciała, żeby skorzystać z myjni.
Music from Sydney, Australia.
Okej, nie, nie, nie chcę skorzystać z myjni, tylko chciałabym yy, wapit, moje portfolio. Ło, to wzrasta i wzrasta, dobra. Wapit, wa-, wapit, wapit. Yy, I to spada. Jezu, jak bardzo spada, dobra. Yy, to ja sobie to teraz kupię, o. I to dużo kupię. Może się wzbogacę chociaż trochę. Ile? sto siedemnaście, a to jest... O, o, no to nie, to trochę za dużo. Dobra, niech będzie tyle. Niech stracę.
Ale Debonair się już chyba trochę od, odbija, tak mi się wydaje. No dobra, to co, do zobaczenia jutro na live w takim razie. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie i dopiszecie obecnością. No i co? I do zobaczenia. Hej!